Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Action. Będą nowości, jeżeli chodzi o kuchnię. Tam jest bardzo dużo fajnych nowych desek do krojenia, ale i też będą nowe tace, będą też nowe kosze, będą nowe wieszaki. Słuchajcie, bardzo ładne wieszaki pokazały się w sprzedaży. Będzie też coś z kosmetyków, <laughs> będzie grające mydełko Smurfy dla dzieci, to jest hicior w ogóle teraz TikToka. Dużo będzie się działo w tym przeglądzie, tak więc oglądajcie do końca, bo warto. Weźcie sobie kawkę, jakąś słodycz i lecimy na półki. Przed chwileczką widzieliście bardzo ładną półkę, 80 zł niecałe. No i jeszcze w tym tygodniu są te gry w promocji, słuchajcie, niecałe 15 zł. Hit TikToka, jeżeli chodzi o gry na refleks. Naprawdę bardzo fajna gra, polecam, bo nawet i dorośli tutaj mogą nacieszyć się grając z dziećmi, bo jest to bardzo wciągająca gra. No i jest fajna zabawa z dziećmi. Tak więc macie do wyboru trzy kolory: zielony, niebieski bądź czerwony. Za niecałe 30 zł możecie kupić takie koce, które aktualnie są właśnie na promocyjnym tygodniu. I tutaj jeszcze te tace są godne uwagi. Mają bardzo ładny tłoczony wzór na brzegach i występują w trzech kolorach: czerwonym, świątecznym, srebrnym i złotym. W tym tygodniu również przypomnę, że są te cudowne nowe szkatułki na biżuterię drewniane. Mają bardzo ładne tutaj szkło, kosztują niecałe 27 zł. No i ostatnia rzecz z tego tygodnia to lampion, który występuje w kolorze czarnym bądź złotym. No i w tym tygodniu zapłacicie za nie niecałe 23 zł. Ktoś ostatnio mnie pytał o te półeczki. No są, słuchajcie, to są bambusowe półki na oparcie. Kosztują niecałe 14 zł i pokazywałam je we wcześniejszym przeglądzie, tak więc nowe osoby tam odsyłam, ale zobaczcie, jakie nowe szkatułki pokazały się w sprzedaży. Piękna szkatułka, czarno-złota, ma lustrzane dno, jest przepiękna. Kosztuje niecałe 23 zł, ale same ocencie.
Na dziale z dodatkami, słuchajcie, na Sylwestra już pustki, ale za 4 niecałe 80 możecie kupić takie opaski z świetnymi takimi kapelusikami. One są w kolorze złotym bądź srebrnym. Mają dużo tutaj blasku i błysku, więc napis Happy New Year jest jak najbardziej stosowny na właśnie ten wieczór. Tak wyglądają. Są jeszcze w sprzedaży, słuchajcie, na okna takie fajne dodatki. I tu macie butelkę szampana z pięknymi gwiazdami, bądź napis Happy New Year też jest piękny i kosztują niecałe 4,80. Jeszcze są takie, słuchajcie, ala petardy. No i kochane hicior, ramka na zdjęcia za niecałe 8 zł. Macie do wyboru złotą bądź czarną. Ja kupiłam tą. Powiem Wam, mam nadzieję, że te zdjęcia wyjdą tak samo świetnie jak na tym obrazku, bo innej opcji nie widzę. Znalazłam jeszcze bardzo ładne takie, zobaczcie, świeczniki. Tu macie szklany świecznik w takim szarym odcieniu, kosztuje niecałe 9 zł. I następny hicior, świeca w kształcie świecznika. No to jest po prostu już rewelacja. Mamy dwa kolory, niebieski i brązowy, kosztują niecałe 9 zł. Patera XXL kosztuje niecałe 40 zł, a jej wymiary to 40 na 35 cm. I kolejny taki druciany świecznik występuje w dwóch kolorach, złotym i czarnym. To jest ostatni hicior, bo nawet i w Pepco jest taki wzór. Kosztują te malutkie 9 zł niecałe. No i zobaczcie, nowe świeczniki. Pokazywałam ostatnio Wam w takich fiolkach, teraz macie w takich mini dzbanuszkach. Piękna forma, ponieważ można tam na dół wstawić kwiaty bądź jakąś dekorację, nawet teraz zimową, i zmieniać po prostu w zależności od pory roku, a u góry wąską, długą świecę. No coś pięknego. Nowe organizery w takiej bardzo ładnej odsłonie. Szary, w środku jest pudrowy róż, wykonane z filcu i kosztują niecałe 40 zł. Idealnie nadadzą się właśnie do segregacji Waszej bielizny w szafce. Kosz metalowy, okrągły, w kolorze brązowym, średnica to 28 cm i kosztuje niecałe 18 zł. I ciekawa jestem, jak Wam się podobają takie właśnie nowości do kuchni. W tym stylu pokazały się też nowe wieszaki i zobaczcie, jak one wyglądają. Macie tutaj dwa kolory do wyboru, brązowy bądź czarny. No i też jestem ciekawa Waszej opinii, jak do Was trafia taki właśnie wieszak. Kosztują niecałe 25 zł.
No i mamy kolejny wieszak, tym razem bambusowy z takimi srebrnymi, metalowymi haczykami i je się wysuwa. I to jest fajne, że nie trzeba wysuwać wszystkich, bo jeżeli mamy dwie kurtki, to dwie mogą być schowane i to mi się chyba najbardziej podoba. A cena to niecałe 23 zł. I mała niespodzianka na mnie czekała dzisiaj w sklepie, mianowicie powrót tych marmurkowych desek do serwowania. One mają bardzo ładne złote uchwyty, kosztują niecałe 33 zł. Zostały u mnie w kolorze właśnie takim beżowym. Piękna, ciężka, marmurkowa taca. I gdybym kochała tak marmur jak niektórzy, to pewnie i ze mną by ona wróciła, bo naprawdę jest pięknie wykonana. Kolejna nowość, tym razem za niecałe 40 zł. Ona już jest w ogóle mega ciężka, taka bambusowa deska do krojenia. Naprawdę powiem Wam, jak ktoś jest praworęczny, aby tą deskę miał tak sobie złapać lewą ręką, to dopiero byście poczuły tą wagę. Ale naprawdę piękna. Bardzo ładny wzór, średnica to 38 cm, no i cudnie będą na niej wyglądały czy jakieś wędlinki, czy podane na przykład, nie wiem, jako deska serów. To jest do wyboru, bo ona jest przepiękna. Kolejna tutaj nowość. Tym razem coś z innej strony, mianowicie komplet nożyczek. I tutaj macie 3 nożyczki w komplecie za niecałe 7 zł. Mi idealnie one się sprawdzają na przykład do cięcia makaronu, czy tam jakiejś właśnie, wiecie, pietruszki, czy tam koperku. I za niecałe 7,50 nowy, duży, fajny pojemnik na śniadanie. Ale i też te kubki, jakie one są fajne. 10 zł kosztują niecałe, pojemność 340 ml i mają w środku uszczelkę, tak więc naprawdę fajna sprawa, bo to jest małe, poręczne i wszędzie się zmieści. I przechodzimy na dział, zobaczcie, nowe talerzyki, tym razem 3,80. Mamy tu nakrapiane kropeczki. Brzegi są brązowe.
No i mamy tutaj kolory niebieskie, różowe. Są właśnie takie niby oliwkowo-beżowe i taki brąz, takie, one mają delikatne dookoła paski. A w środku właśnie nie dość, że są paski, to jeszcze gdzieś tam są nawrzucane takie bardzo delikatne czarne kropeczki. Piękna kolekcja nowa i macie do wyboru głębokie miski, miseczki mniejsze. Głębokie są, zobaczcie, 13 zł. Mniejsze są za niecałe 12 zł. Będą jeszcze tutaj kubki, tak więc naprawdę można sobie kupić fajny komplecik. I tutaj już widzicie, jeszcze są takie miseczki, do których można na przykład wrzucić sobie barszczyk, jeżeli ktoś lubi taką mniejszą formę. Kosztują niecałe 5 zł. A w okresie letnim na przykład orzeszki czy jakieś owoce. I mamy kubeczki, tym razem kubeczek taki klasyczny, bez ucha do kawy na przykład, bądź do jakiegoś napoju. Pojemność to 300 ml, wszystkie te same kolory i kosztują niecałe 5 zł. I mamy kolejne kubki do kawy, tym razem wzór kwiatowy. Jest to porcelana, kosztują niecałe 10 zł. I zobaczcie, jakie piękne trzy wzory. No to jest taka wiosenna kolekcja jak dla mnie, piękna i ten chyba najbardziej mi się tutaj spodobał. Kolejny kubek do kawy, 300 ml. Me and You. Świetny kubeczek dla pary, który kosztuje niecałe 4,50. I mamy nowe słoiczki na przyprawy. I tu jest coś cudownego, ponieważ mamy bambusowe przykrywki z uszczelką. Rewelacja. Za te 3 sztuki zapłacicie niecałe 10 zł. I to jest dla mnie hicior tego przeglądu. Szklanka z sitkiem i z przykrywką. 450 ml, niecałe 20 zł. No jeżeli macie kogoś, kto uwielbia herbatę, to zobaczcie, taki prezent to jest dla niego po prostu idealny, bo ja sama zastanawiałam się, czy nie kupić mojej mamie, bo ona uwielbia herbatę, a zawsze te sitka są małe, a tutaj jest na całą wielkość tej szklanki te sitko. No i co? Lecimy dalej. Tutaj znalazłam jakieś takie kostki do rozpalania. Mamy tu w środku 40 sztuk i zapłacicie za te kostki niecałe 4 zł.
Nowe kosze do przechowywania 30 na 30 na 30. Różne wzory, kosztują niecałe 13,50. No i kochane, jeżeli gdzieś się wybieracie na święta, potrzebujecie małych takich tutaj pojemników na Wasze produkty, jak szampon, odżywka, za 5,50 kupicie taki zestaw, dwa kolory do wyboru. Kolejny fajny gadżet to waga do bagażu, niecałe 12 zł. Idealne dla osób, które właśnie często mają problem, czy zmieszczą się z tą wagą, czy nie. A do tego jeszcze można kupić sobie zawieszkę. No i tu macie takie fajne modele za niecałe 3 zł. Kochane, kolejny hicior. Tym razem mamy taki świecznik z czteroma miejscami na wąskie świece. Występuje w kolorze czarnym i złotym. Jest to druciany świecznik i jest idealny, ponieważ nie jest duży, nie jest mały. Zobaczcie. Dwa zmieściły się na tej paterce. Rewelacja. No i po to przyjechałam z moim maluchem. Słuchajcie, następne grające mydełko, tym razem macie wersję Smurfów. Same zobaczcie. Bo one, patrz. Tak więc u mnie to jest kolejne mydełko, niecałe 12 zł. Polecam, bo naprawdę każde dziecko się ucieszy z takiego grającego mydełka, a tym razem Smurfy, no klasyk. Dla fanów Krainy Lodu tutaj macie za niecałe 7 zł krem do rąk i szampon do włosów. Piękne kosmetyczki za niecałe 13,30, dwa w jednym. W środku jest taka różowo-brokatowa. No i kochane, jest kolekcja, słuchajcie, Playmobil. To są takie fajne zestawy i naprawdę tutaj się opłaca. Ten zestaw kosztuje na internecie najtaniej 330 zł, a na takich sklepach, gdzie są zabawki, nawet znalazłam prawie 500, więc 180 zł. Jeżeli ktoś lubi klocki, a kupujecie takie zestawy, to tu jest cena hit. Te zestawy również są w fajnych cenach, 90 zł, ale tam są jeszcze mniejsze za 4 dyszki i te ceny widziałam na internecie chyba powyżej 50. Tak więc jeżeli macie fanów Playmobil i kupujecie takie zestawy, bo ja wiem, że zaraz ktoś powie, to wcale nie jest tanio. Tak, ale to jest kierowane teraz dla osób, które kupują takie zestawy, bo klocki Lego też są drogie, te zestawy też są drogie, ale w Action te ceny są hitowe, tak więc dlatego to Wam pokazuję, żebyście miały informację, że tutaj jest tanio. Więc mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie pod tym filmikiem komentarz i łapeczkę w górę, ponieważ wtedy ten filmik może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo Wam serdecznie dziękuję.
Jeżeli nie widzieliście moich dekoracji, to zapraszam na wcześniejsze przeglądy. Tam możecie zobaczyć, jak one zostały wykonane. Może akurat kogoś to zainspiruje i też sobie taki zrobi. Dziękuję Wam ślicznie za piękne komentarze. Ja odpisuję każdej osobie, tylko mam troszkę zaległości, ale spokojnie, każdej osobie odpiszę. Naprawdę bardzo jest mi miło czytać tak miłe słowa. Bardzo dziękuję za nie. Cieszę się, że takie osoby są u mnie na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Witam bardzo serdecznie przy okazji nowe osoby. Zachęcam do udzielania się właśnie w komentarzach pod filmikami. Ja uwielbiam, jak piszecie, uwielbiam, jak ktoś komuś odpisuje i tworzy się taka fajna dyskusja, tak więc zapraszam do pisania. Moja Wiola już tutaj bardzo wszystkich też ładnie wita. <laughs> Wioluś, dziękuję Ci ślicznie. To są tak świetne babeczki, że naprawdę śmiało możecie pisać, co Wam się podoba w przeglądzie, co byście kupiły, a co nie. Witam również bardzo serdecznie wszystkich panów, bo wiem, że też tu są. No i co, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, w zależności od pory, w jaki ten filmik oglądacie. Trzymajcie się ciepło, zdrówka dla Was, buziaki. Pa!